Dzień dobry, ponownie witam w mojej kuchni, kuchni Grubasa, na kanale Grubas dwa tysiące siedemnaście, czyli kuchnia pełna niespodzianek e, i na której pokazuję, w jaki sposób można zdrowo się odżywiać i schudnąć dwadzieścia pięć kilogramów, jedząc prawie wszystko. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich, którzy są zainteresowani tą tematyką, to po pierwsze. A po drugie, dzisiaj petarda! Słuchajcie, coś takiego jeszcze nie jedliście. Hit, super, taki. Generalnie jak zrobicie to, to oczarujecie wszystkich swoich gości, bo to jest coś fantastycznego, a myślę tutaj o kurczaku w curry na grilla. Dobre. Zanim zabiorę się za robotę, jeszcze ogłoszenie parafialne, a właściwie dwa. Pierwsze to takie, że jak już wspominałem we wcześniejszym filmiku, jest mój nowy kanał, na który zapraszam tak od czapy, to będą takie wszystkie myśli nieuczesane. Tam się pojawi też coś fajnego już niedługo. Natomiast druga rzecz to taka, że oczywiście żebram cały czas o te lajki, suby, dlatego że algorytmy YouTube'a są nieubłagane i, i, i niestety trzeba tam klikać, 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 żeby to wszystko miało ręce i nogi. A, i, i trzecia rzecz. Będziecie słyszeli w tle naszego towarzysza, czyli zmywareczkę. Niestety jest bardzo późno, już jutro zaczynamy długi weekend. Wyjeżdżam z samego rańca, więc nie mam kiedy tego zrobić. Także po ciemności i, i po zmroku wieczorową porą będę robił filecika. Chcę to nagrać, ale niestety zmywarka może trochę przeszkadzać. Dobra, koniec gadania, do roboty. Największą zaletą tej potrawy to jest prostota i szybkość. Słuchajcie, filet z kurczaka, łatwy, lekki, przyjemny. Moja lepsza połowa tutaj zadbała o to, żebym już miał mniej roboty, więc go troszeczkę podziabała. I teraz tą całą ilość, naprawdę sporą fileta, ale będzie duża impreza, podzielę na dwa smaki, żeby to były jakby trochę jednak różne smaki, nie tylko monotonia. I pierwszy to będzie ziołka prowansalskie, tak troszeczkę do drobiu nawet pasują, oraz przyprawa do kurczaka. To jest nie sugerować się opakowaniem, bo opakowanie jest od innej firmy. Tutaj w środku już jest skład wsypany przyprawy od producenta, takiego, który nie daje różnych babrochów, nie daje prochów, nie daje cukru przede wszystkim, bo to bardzo istotne i ważne, naturalne składniki, także będzie przyprawa grillowa do kurczaka. No i tutaj mamy gwóźdź programy pod tytułem Kurczak w curry, no więc musi być i curry. Mamy curry, czosnek granulowany, trochę pieprzu, śmietana i sól. I teraz ta potrawa może występować w dwóch wersjach. Jeżeli robimy ją stricte na grilla, który grill generalnie jest grupą Właściwie posiłkiem z grupy produktów tłuszczowych, bo będzie i boczuś, będzie jakaś jeszcze inna kiełbasa, będzie pewno jakiś jeszcze inny tam grzeszek w postaci jakiejś sałatki z serem feta albo coś takiego. Więc tutaj nie będę cudować, żeby tworzyć jakiś inny posiłek jak tylko tłuszczowy. Dlatego sobie pozwoliłem dodać śmietany osiemnastoprocentowej. Natomiast tą samą potrawę, tą samą kurczaka w curry można zrobić jako dodatek do sałatki na przykład, do, do, jako inną potrawę do, przy innej okazji, jako posiłek węglowodanowy. I wtedy zamiast śmietany używamy jogurtu zero procent bądź nawet naturalnego do półtora procent i dalej reszta wszystko się, że tak powiem, będzie zgadzało, bo filet ma bardzo niską zawartość tłuszczu plus jogurt, będzie posiłek wtedy wybitnie węglowodanowy. Także macie tutaj jakby rozwiązanie na posiłek i tłuszczowy, i węglowodanowy, a tam leży, <clears throat> trudno powiedzieć, śmietana w cudzysłowie chyba powinna być, ale to w innym filmiku. Jeżeli nie zapomnę, to umieszczę link poniżej, co ta śmietana skrywa w sobie. Uciekamy od niej. Dobra, za robotę się bierzemy. Przygotowanie jest naprawdę dziecinnie proste. Najwięcej czasu tak naprawdę zabiera przygotowanie samego mięsa, bo marynata... Yy, chwila, moment. Śmietana, ale ilość tej śmietany to niestety muszę Wam powiedzieć, że na oko. Bo to tak trudno jest wyczuć. Najlepiej można sobie trochę dorobić więcej. Jeżeli będzie troszkę więcej zrobione, to też nie stanowi problemu. Chodzi o to, żeby ta śmietana z przyprawami niejako obtoczyła, obkleiła nam kuraka. Nie, żeby to jakoś bardzo mocno pływało, czy było zalane. Do tego cury. Nie żałować, musi być dużo intensywne, bo tak to się rozejdzie na całe to mięso, to wtedy jest, że tak powiem, idealnie. Czosnek. Cały czas powtarzam, że do takiego delikatnego drobiu czosnek powinien być, żeby podkreślić smak, ale granulowany, nie świeży, bo granulowany nie pali tak w gębie i nie śmierdzi. No i tak, żeby to nie było byle jakie, to damy trochę pieprzu i sól. I teraz też jest problem, bo to musi być takie słone. Naprawdę ta marynata, ta śmietana musi być słona, można by powiedzieć przesolona, dlatego że już później nie robimy nic z mięsem. Nie solimy żadnego mięsa, żadnych innych przypraw i to jest praktycznie wszystko. Cała robota. Filet w ten sposób wymieszany ze śmietaną trafia do lodóweczki. Dobrze, żeby to się przeleżało przez noc i w tym momencie jest idealnie, ale jeżeli nie ma na to czasu, to tak naprawdę po pół godzinie już można spokojnie wrzucać na grilla, na patelnię, czy w jakiejś innej formie to chcecie przygotować. Śmietana jest naprawdę słona, ale tak jak wspomniałem, nic więcej tu z mięsa nie będzie. A tutaj mamy ponad kilogram fileta. Połowę z tego wrzucimy, czyli sześćset gramów, czyli trochę potrzebuję tej soli, żeby to wciągnęło.
I sukcesywnie sobie gdzieś tam dokładamy. Brakuje mi ręki i pomysłu na to, jak to zrobić, żeby Wam nie zasłaniać. To chyba teraz właśnie dokładnie zasłaniam. Nie wiem, co widzieliście dotychczas, bo z miską tańczyłem po całym blacie. Teraz pukam łyżką, więc już w ogóle masakra jakaś. Od razu przepraszam za doznania słuchowe i wzrokowe. Ale niestety Michaś jest nieobliczalnym chaosem i można się spodziewać wielu rzeczy. A nie będę udawać, nie będę robił cięć, nie będę poprawiał dubli robił, bo w domu też ich nie robimy. Ma być to po prostu tak, jak się w życiu dzieje, a nie pięknie wymuskane, tak jak nieraz pokazują na różnych kanałach, dopracowane, że aż niewiarygodne, a później człowiek się denerwuje, że no, bo tak nie wyszło, bo tam na kanale było pokazane inaczej. Jak robią siedemnaście dubli po to, żeby wyszło dobrze, to wtedy tak jest. I tak naprawdę sporo, bo to ja sobie przełożę do osobnego pojemniczka ze względu na to, żeby mieć trochę więcej miejsca w lodóweczce. Muszę zobaczyć, czy się kamerka nagrywa. Dobra, nagrywa się. I w tym momencie, tak jak zostawię sobie do jutra, jutro na grillu będzie perfekcyjnie, słuchajcie, perfekcyjnie. Życzę smacznego, bo tutaj nie ma co wiele gadać, to po prostu trzeba zrobić i spróbować. Ciach! Cięcie, akcja, szybka robota, marynata numer dwa. Tutaj w zasadzie też prosta sprawa. Przyprawy, tak jak wspominałem, grillowe. Sobie od razu wsypiemy. Trochę ziółek. No i zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli robimy sobie tłuszczowe, to można właśnie dodać oleju, żeby to ładnie nam to oblepiło i wtedy się ładnie zachowywało na grillu, bo jak nie damy, to jest duża szansa, że te przyprawy z powierzchni fileta po prostu się nam spalą. A tak jak wspominałem, fileta to dziś będziemy spożywać na grilla w wersji tłuszczowej, więc ten olej nam nie przeszkadza. Kto zgadnie, co się stało, wygrywa główną nagrodę. Opiekacz do lodów. No co się stało? No oczywiście bateria się skończyła, tak? Michaś ma zazwyczaj takie szczęście, że zabiera się za robotę i wskaźnik pokazuje, że baterii jeszcze jest, a później nagle tworzy, gada, przewija, podgląda, cuduje i później tej baterii nie wystarcza.
Dobra, no ale tutaj w zasadzie nawet gdyby już nic więcej nie powiedzieć, to chyba rozmieszać przyprawy na filecie, to w zasadzie nie potrzeba mądrali żadnego takiego jak Michasia. Poradzicie sobie spokojnie sami. I tak samo zostawiam to na nockę w pojemniczku. To sobie ładnie przejdzie, nasiąknie. Ważna rzecz. Powtarzam to wielokrotnie. Przyprawa ma tylko wspomagać i podkreślać smak mięsa, a nie przejmować go. Także nie przesadzić, nie dawać za dużo przypraw. Przyprawa ma tylko dosmaczyć nam mięso. Ma nadal smakować kurczakiem, nadal mięsem, nadal dymem aromatyzuje się, a nie żeby coś tam miało przejąć cały smak. Dobra, koniec roboty.
Tak jak wspominałem, robota bardzo szybka, także tu nie ma co wielce kombinować, tylko wziąć się za robotę. Mamy sezon grillowy. Grill jest fajną formą, jeżeli chodzi o, o dobrą obróbkę termiczną w takim znaczeniu, że nie, doda- nie używamy jakiegoś tam specjalnie tłuszczu. No tutaj akurat jest posiłek tłuszczowy, natomiast spokojnie można te rzeczy porobić bez dodatku tłuszczu, absolutnie, wykładając na ruszcik. Super świeże, super smaczne i super zdrowe. Tymczasem, słuchajcie, bawcie się smakami, cały czas mówię. Wymyślcie coś, podajcie swoje przepisy w, w, tym, w komentarzach. Jeżeli macie jakieś fajne, to ja chętnie, Michaś Grubas chętnie zje i spróbuję, także jestem otwarty na wszelkie nowości. Jak macie jakiś super sprawdzony przepis, dawać, przerobimy go na, na, na kuchnię Grubasa i, i, i myślę, że będzie ok. Także tymczasem pozdrawiam e, mocno, gorąco w długi weekend, bo postaram się jeszcze w nocy zmontować ten filmik, tak żeby się pojawił e, jutro bądź, bądź pojutrze, także właściwie to wtedy będzie drugi, drugi maja, myślę, że, że, że powinno to wskoczyć, także jeżeli ktoś ma długi weekend, to jeszcze trzeciego, czyli so, i, i piątek i sobotę sobie e, obejrzy. Dobra, koniec gadania, do roboty i do grillowania.